Hejka, witajcie w nowym odcinku z Call to Arms Gates of Hell Ostfront z kampanii fińskiej. I tak, dzisiaj się bronimy na mapie Kirjawala. Nie graliśmy jeszcze na niej, nie mam pojęcia, tak mi się przynajmniej wydaje, że nie graliśmy, bo te mapki są dla mnie też nowe. Powinno o wiele to pójść łagodniej niż ostatni atak, który poszedł, nie ukrywam, że chaotycznie, ale nam się udało. Jeśli chcecie wspomóc mój mały kanał, możecie zostawić suba, będę naprawdę bardzo wdzięczny. I tak, napisaliście mi w komentarzach, żebym poszedł w T34-85. No i tak <laughs> będę musiał chyba w to pójść, bo do ISU to 152, żeby to odblokować. To jest tak zrobione sprytnie, że muszę wszystkie w sumie czołgi odblokować. Także na razie to i tak chyba wstrzymam te punkty, bo nie mam co kupować tego BT-42, mam 11 punktów, to potrzebujemy ogrom punktów niestety. Działa też mamy. Kurczę, zastanawiałem się, czy by nie odblokować tego Nebelwerfera, bo by on nam pomógł i chyba tak zrobię. A resztę punktów niech pójdzie po prostu sobie w to. Coś takiego. Myślę, że to będzie dobre rozwiązanie. Przeciwobronę lotniczą będziemy mieli. Co tu jeszcze? Wydaje mi się, że spoko. Nebelwerfery ogólnie też nam się przydadzą do ataku, bo będziemy mogli sobie... W ogóle jak to śmiesznie wygląda, bo obok rower, a tutaj od razu Nebelwerfer. U Węgrów ich w kampanii węgierskiej wykorzystujemy i wydaje mi się, że sprawdzają się. No i tak, na pewno co tu weźmiemy sobie? Może tego... To nie jest pak chyba, ale to działo zwolnimy. Breda niech będzie. Tu ludzi też uzupełnimy, bo ostatnio troszkę straty były, ale nieduże mimo wszystko. Na pewno tak, trzeba będzie dużo ciężkich inżynierów. Od razu też ich uzupełniam. Miny też, zobaczymy jak to, bo akurat może Ruscy zrzucą dużo tej piechoty. Nie wiadomo. Czołgi też się zastanawiam, czy my jeszcze potrzebujemy. Wezmę na razie może jeden mniej, bo mamy 3. Pak nam się jak najbardziej przyda. To działeczko też. Co tutaj jeszcze mamy? Bredę. To zaopatrzenie. Moździerz też niech będzie, co tam. To dobra. No i powinno się jakoś tam zgadzać. Weźmiemy na pewno tego Nebelwerfera. Nie wiem tylko czy amunicji nam. Wiecie co? Weźmiemy jeszcze, żeby było bezpośrednio z tym to obok. Ten fort z Nebelwerferem to będzie uzupełniał. W ten sposób będziemy mieli dużo amunicji. I czy coś jeszcze? Moglibyśmy jeszcze jednego kupić, ale wydaje mi się, że powinno nam to jakoś starczyć, ponieważ będziemy ciężkimi inżynierami robili te działa, nie?
Piechoty, no ci komandosi, gwardia, to oni zasiądą za tym. No dobra, i myślę, że to nam powinno starczyć. Jedno mocne takie działo do zatrzymania każdego czołgu. Dwa kawuki. No powinno jakoś tam styknąć, plus tamte działa jeszcze mocne, to myślę, że rozpoczynamy. Ok, mamy wczytane. Zobaczmy, co to za mapka. Wydaje mi się, że serio nie graliśmy na niej. Jeszcze przypominam wam o głosowaniu w ankiecie, bo mamy tam na wybór frakcji, jaką byście tam chcieli, żebym grał. Kurczę, albo tu graliśmy. Nie pamiętam już naprawdę, czy tutaj było grane. Jakoś nie mogę sobie przypomnieć całkowicie ta mapka. Ja też pamiętam, że patrzyłem gdzieniegdzie sobie na trybie tym takim, ojejku, zapomniałem teraz mi to z głowy. Po prostu zwykłe potyczki sobie grałem, o, na tej zasadzie, żeby zobaczyć, jak to wygląda. No i co, myślę, że chyba tutaj się, bo najbliżej będzie. Ustawimy od razu Nebelwerfer. Niech może tutaj będzie, to żeby drzew nie było. I tak, ciężki inżynier od razu. To są ci? Nie, to nie są ci. To są chyba... Kurczę, gdzie oni są? Najlepiej to jest z tego brać, o, bo oni mają charakterystyczne takie... Nie no, co jest grane? Czemu mi nie... Inżynier? Nie było z tym problemów, czy ja pomyli... Ach, oni mają, sorry, pistoleciki. Nie mogę się do nich przyzwyczaić. Dobra, niech będzie tutaj to. Patrzę, jakby to rozegrać. Niech będzie może coś takiego. Niech już biegną. Ci tak samo. Niech może na drodze coś takiego. O, też. Ci niech... Czy co oni miny mają? Miny mają, dobra. Niech sobie tutaj rozstawią. Okej. Ci tak samo. Może nawet tutaj jakoś. Zobaczymy, jak tu będą próbowali nas zaskoczyć. Działo na pewno też. Niech mi... Tu jak jest jedno, to może tutaj to drugie weźmiemy. To przeciwlotnicze niech będzie... Może tutaj.
Moździerz. Możemy tutaj dać go. Dowódca oddziału CC, komandosi. Na razie bądźcie tu może. No fajnie, bo mamy też tu Maksimy. Jeden przynajmniej widzę. U Węgrów to nawet mieliśmy, widziałem, takie lepsze działa, co mnie zdziwiło mega. 4 cm chyba, albo 8 też, coś takiego. Byliśmy zaraz z tej strony, to oni z tej strony powinni być. Dobra, to weźmiemy sobie, rozstawimy coś takiego w tą stronę. Co my tu jeszcze mamy? Pobiegli, pobiegli. To teraz wy. Musimy im tutaj poblokować to jak najbardziej. Gdzie tu dałem? Tutaj idzie, tak? Dobra. No i też tutaj śmiało jak najwięcej tych barier. Tak, bariery przeciwczołgowe to się tak profesjonalnie nazywa. No i co? Kawuk. Kawuk niech też sobie tutaj gdzieś zasiądzie. O, to taka lekka górka widzę, że jest. Dobra, bierzemy też kolejny czołg. Ciekawy jestem, czy zaskoczą nas czymś Ruscy. Najgorzej, bo teraz Katiusze mogą mieć i w sumie z naszym planem tutaj ustawiennym, z tymi z wszystkimi rzeczami może trochę to pójść niezbyt nam.
Päästäänköhän ensi kesänä heinähän?
Ale na spokojnie zobaczymy. Nie przejmuję się tym. Bo może być tak, że wypuszczą mnóstwo piechoty, nie? Dobra, niech na przykład będzie tutaj. Albo tu niech się rozstawiam. Kurczę, mogłem to jakoś... Możemy czy tak, albo tu na razie. Piechota kolejna, wy będziecie pod dwójeczką, panowie. Chodźcie tu. Jakoś by was... O, coś takiego. Już wszystkich tu poprzenosimy. Wy możecie być pod trójką. Jeśli macie jeszcze jakieś pomysły, śmiało piszcie w komentarzach, co tam byście jeszcze wykombinowali z tymi Finami. No niestety musimy, mówię, zdobyć mnóstwo punktów. Trochę mi się to nie podoba, no ale cóż, mogę na to poradzić.
Dobra, jedzie sobie ten. Tu niech też panowie, właśnie, w ogóle ostatnio zapominam się, że tak powiem, zakopywać. Ktoś też tam mi o tym pisał. Bardzo dobrze też przypominacie, bo naprawdę jak już się jest w tej fazie późnej i ma się, że tak powiem, przewagę, taką, znaczy przewagę, no taką lekką powiedzmy, to już też inaczej to wygląda, nie? Zapominamy o takich właśnie kluczowych rzeczach. Dobra, weźmiemy jeszcze tych, niech oni sobie takie, nie wiem, bunkry po prostu pobudują. Weźmy ją tutaj na przykład. Tu mamy czołg, tutaj to, jak tam prowadzą te działa? Prowadzą, dobrze. Także fajnie, wreszcie jest Nebelwerfer. Coś, co mi bardzo zależało na tym. Jakiś taki mały się wydaje, ale... Dobra, od razu. Fajnie, bo jego największa zaleta jest to, że możemy właśnie na daleko nim walić i to jest super. Dobra, wy od razu i zapomniałem o was. Mam już 220, o już kurde, widzę lecą, niedobrze. Bardzo niedobrze. A wy co? Ej, wy się powinniście w tą stronę rozstawić, panowie, co wy robicie? Dobra, możecie być przy tym, od razu też. Oj, to dużo, dużo. Dobra, wy się wycofujecie, panowie, najlepiej to tutaj, bo wy i tak jesteście już bezużyteczni. Tu co, zrobiliście to też? Dobra, to też się wycofajcie. Fajne są te, jak to, no, co ja chciałem, te domki ich takie są różne, bardzo charakterystyczne, fińskie. Też tu akurat mniej, ale tu fajny w ogóle, taki rozwalony. Co tam jedzie? T34. O, ekranowy. Co to są te ekranowe, kurczę? Jak ktoś z was wie, niektórzy fajne pisali ciekawostki na temat, coś możecie napisać na temat tego ekranowego. O, to jest taki fiński z tych bali. O, w mordę. KW1S. O kurde. No, grubo. Nie powiem. Od razu sobie zrobimy foteczkę jego. O. O kurde, powiem wam, że mnie zaskoczyli. Znaczy, nie wiem, czy mieli wtedy już taki czołg, ale no. Zobaczymy.
Dobra. Rozstawiają, rozstawiają. No co prawda z innej strony zaatakowali mnie troszkę, ale... Ej, panowie, szybciej, że wy nie tego samoistnie nie robicie, no. Ja muszę wszystko sterować. Nic, ale powinniśmy i tak rozwalić tym pakiem, powiem wam, że bez jakichś tam problemów to... Co tu mamy? To jest ta Breda, no dobra. A jak tu to wygląda? Dobra, możecie się... Nie jest źle, powiem wam. Razu sobie to robimy. Tutaj też. I tak. Bierzemy od razu 5. Tu. I tą trójkę, no tak. No i czemu nie robisz? No chłopie, dawaj, rób to. I tutaj co? A, budujemy jeszcze, kurde, tam. Czym więcej takich tych, tym oni mają trudniej, więc... O, w mordę, kawuk dwójka jeszcze, no nie wierzę. No to grubo mamy, serio. Dobre tu czołgi mają. Jak tu zaraz walną, to u... Ale patrzcie, nasi to i tak tym Maksimem, ale tu dostali, widzę, że... Czegoś. Teren też wcale nie jest taki... Ciekawa ta mapa. O kurde, to był chyba kawuk. Ła. No nic, zobaczymy. Specjalnie wziąłem te mniej doświadczone czołgi. Zobaczymy ile, nie wiem ile to jest metrów. 260. Wiecie co? To ja się tu chyba ukryję. Niech tu jadą. No szybciutko, szybciutko, bo nie wiem ile oni tutaj będą. No ale mają coraz nowsze te wynalazki. Co tam jeszcze jedno? Jeszcze jedno. O kurde, jesy niedługo będą mieli, serio. Ten KW1S to jest taki jeszcze, no, do przeżycia powiedzmy. Ale... Dobra, niech sobie tutaj wiedzie. Właśnie, a propos tym, możemy im tu walnąć coś? Czy jesteśmy za daleko? No, come on, on też jeździ niestety ten Nebelwerfer słabo. O, tutaj. Kurde, to musimy podjechać tym. Dobra, weźcie tu, podjedźcie.
Zrobiliście? Dobra. Ty to chodź już tu. A wy panowie szybko zasiadać za to. Puh, no. Serio. Mają dużo tych czołgów. Zrobimy... Ja cię kręcę. No. Ten tu wjechał. No dobrze, Katiusze. Ja wolę, żeby oni mieli KWK niż Katiusze, naprawdę. Dobra. Jak tam? A wy tu skończyliście to? Dobra, wy tu już chodźcie lepiej, panowie, <laughs> bo kurde. Szkoda gadać. I co? Możecie tu klepnąć? Za daleko? O, w mordę. Nie. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Kurde. O, jest. Jest! Ładnie! Uhu! Podobało mi się to. I sru. No, wreszcie poszło ładnie. No i dobrze, jakby nam to jeszcze tym walnęli, to by było nie... No by mi się nie podobało. Dobra, od razu tak, ludzi. Dawajcie tu. Dobrze. No i co? Mamy to do przodu, czy coś? Czy... Pojechały te 34. Co to było? No jak? Co, za daleko to jest cały czas, nie? Denerwujące to jest, nie powiem. No. Dobra, no nic, niech tutaj mierzą w takim razie. Powinni się ruszyć, więc... Co tam mają? Jakieś działeczka? Doktrynę mają w porządku. Tu mają tylko 152, to mi się nie podoba. I co, ruszyli? Ale nie zdobyli tego. Co za dziwni ludzie. Co ci ruskie tu odwalają, to nie rozumiem tego. Tu bym chciał, żeby oni byli w środku i widzicie, nie słuchają zbytnio. O! Dobra, niech się skupią. Bo o, tutaj byśmy mogli walnąć. Bo nie wiem, czy oni to odwracają, czy nie. No, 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 no.
Tam, nie, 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 tutaj ludziska, no kurde, tak mało mi brakuje, no. A, właśnie, ja pierniczę, zapomniałem o tym. Oni akurat tutaj są, a my by się przydało to... Dawajcie, szybko. Idealnie to jest do lania ich. A wy z tym Nebelwerferem to bliżej chodźcie i tyle. A tych inżynierów też wycofujemy, dawajcie. Szybciutko. Nie, no, na razie powiem wam, że oni jakieś głupoty robią. Jeżdżą tu, tu, my tylko powinniśmy im walnąć, bo jak oni nam zaraz tu kawuk czy coś... O kurde, no właśnie, rozwalili nam inżynierów, kawuk strzelił i... Oj, szkoda. Dobra. No i co, ruszyliście się? Brawo, ruszyliście się. No to teraz tu mi przywalcie, no. Come on, póki oni jeszcze tego, no. Co jest? Dobrze. Walcie. Może coś traficie, no. O, come on, ja cię kręcę, no. Żeby chociaż jedno, ale nie lipa, no. Trzy tutaj ten, no i co za... Dobra, jeszcze się przybliżcie w takim razie, bo... Siamajdy, no. Nic, dobra, mamy tutaj paka, który ładnie tutaj, ten pak powinien ich mimo wszystko rozwalić. Dobrze. Dzieje się to, co bardzo chciałem. Grunt, żeby ten kawuk nam nie zrobił. O, ładnie dostał. Armatę też ma, widzę, zniszczoną, więc nie powinno. Tu jeszcze też coś jedzie. 34. No mówię, Finowie w obronie to jest najlepsza frakcja, naprawdę. Są niezawodni, bym powiedział. Niech tylko nawalają. Dziwne, ej, powiem wam, że jestem w szoku, że oni nie zdobyli tego. W sumie coś normalnie, nie wiem, co się odwaliło. Tu już ruskie, widzę, przyszli. Dobra. Co, tutaj to też możecie kogoś wziąć. I tak snujemy tutaj, ale no cóż. Możemy wziąć jednego ziomeczka, żeby położył się tu. Żeby cokolwiek nam tam może zobaczył.
Okej. Coś tam wiecie zawsze. Albo tu, o, no. Naładowaliście? No to ładujcie, żeby kurde. Ci jak tutaj, kurde, wjechali sobie. No ładnie dostają. O! Tylko szybko mi to załadujcie, to im wystrzelimy tu. No. Jeszcze parę sekund. Come on, come on. Jest, dobra, ładujemy w nich. Dobrze ten samolot. O, dobrze! Dostali. Już nie pokazało nic w prawym górnym rogu. No co jest? Kurde, no chociaż ich ogłuszyć powinno. Dobra, ten tu jest. Ziomeczek ukryty. Nic, jak zginie, to trudno już. Dobra, wycofajcie się może tutaj. Jedzie, jedzie, jedzie. I co? Ale tu się powinien zatrzymać. Chłopie. Wstrzymaj się z tym strzelaniem, dobra. To teraz co? Tego KWK ja robię tutaj. Niech będzie. Albo tu. Niech może aż tak daleko nie. No to działa, to jest, mówię, majstersztyk. Dobra, tryb ostrzału niech będzie. Sklepiecie może ich jakoś. Ładnie, kolejny. Wow, ale pierdzielu. No, snajper mnie niestety wykosił. Ładnie. No dobrze, dobrze. Paru żołnierzyśmy stracili, ale to i tak jest, powiem wam, że nic. Oj. To trzeba zlikwidować. Mordę jeża. To trzeba zlikwidować. Już biorę chłopa. Kogokolwiek, dawajcie jego. No i co? Oni się tu zblokują elegancko. Musimy rozwalić to 280. Ale nie trafili nas tu to. Dobrze. Od razu wam tu zostawię smoka.
Żeby nie było problemów. A my biegniemy. Też coś tam niszczymy. Ale musimy jak najszybciej rozwalić tą 280. A, i przy okazji jeszcze mówię, że w tej kampanii nie zbieram sprzętu wroga. Żeby było trudniej. Tak sobie ustaliliśmy. Kurde, no mają idealną tu pozycję, nie? Zaraz im tu rzucimy jakiegoś granacika, to... Dawaj, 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 chłopie. Rzucaj. Szybko, rzucaj, rzucaj. O kurde. Sam się wysadziłem? Dobra, chyba padło to. Nie wiem. Jeszcze to naprawcie, come on. No idealnie, tutaj to widzę, że się akurat... Nie wiem, czy kontynuujemy? W sumie amunicję mamy w porządeczku. Czy tutaj też? Dobra, wiecie co, kończymy. Udało nam się. No, tam żeśmy stracili 5 żołnierzy, ale... I tak muszę przyznać, że przyszło to ładnie, bo zblokowali się tak jak chciałem, nie? Więc dobrze jest. Ale Ruscy, no kurde, ładnie też sporo, sporo. 6 punktów zdobyliśmy. Zasób mapy, też fajnie. No i co, mamy dużo tych misji. Kurczę, ale same widzę, że punkty do bani i same prawie 3 gwiazdki. Zobaczymy, co tam wybiorę w następnej mapie. Tutaj... Nie, no dobrze, powiem wam, że niedużo żeśmy stracili. Punktów mamy coraz więcej. Kolejne 7. Myślę, że co, no pójdziemy chyba dalej znowu w te czołgi, no bo widzicie, potrzebujemy mnóstwo tego. To nawet nie idę, bo szkoda marnować punktów. Znaczy tutaj. Chociaż i tak chyba trzeba będzie, tak, do ISU, kurde. Może jakoś wytrwamy do końca z tym, z kampanii, żeby mi odblokować ten czołg. Chciałem wam, mówię, pokazać jeszcze tu inne jednostki, ale kurde, no wiem, że bez tego będzie ciężko. Zobaczymy, jak to będzie. Jeszcze myślę, że tu spokojnie dużo kampanii, tych bitew się rozegra. No i tyle chyba. Nebelwerfery. Dobrze, mamy duży zapas punktów, więc w razie co, to no. Ale 280 postraszyła nas troszeczkę. Dobra, jeśli się podobało, możesz zostawić lajka, zawsze mi się to przyda z rozwojem kanału i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hejka!